Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Grażyna Kopestyńska, bo to mój kanał, i Jolanta Szewczyk, którą dzisiaj zaprosiłam.
Witam miło.
Będziemy przeprowadzały dzisiaj aukcję obrazów Marii Kabuszko. Aukcja ma tytuł Oblicza Miłości. Niektórzy z Państwa już wiedzą, o co chodzi. Pokazujemy tutaj różne oblicza miłości, a szczególnie miłość matki do córki, która się opiekuje całe życie, ponieważ Maria urodziła się z porażeniem mózgowym, i miłość córki do matki, która zaczęła mimo swojej niepełnosprawności malować obrazy i chce sprzedać je, stąd ta aukcja, osobom, które zechciałyby pomóc im w tej sytuacji, a jednocześnie zakupić te obrazy. Ponieważ Jola zaczęła znajomość z Marią i jej mamą Leną, to dwa słowa, od czego to wszystko się zaczęło.
Witam wszystkich bardzo miło jeszcze raz. Poznałam Lenę i Marię ponad osiemnaście lat temu. Cała historia ich oczywiście zaczyna się od kiedy urodziła się Maria, czyli trzydzieści dwa lata temu. Urodziła się z porażeniem mózgowym i kiedy je poznałam, dopiero zobaczyłam, co to znaczy żyć na co dzień z takimi wyzwaniami, z którymi się dziewczyny zmagają na co dzień. Potrzeba jest na to bardzo dużo zdrowia, ale przede wszystkim środków finansowych, żeby móc codziennie funkcjonować. I po tylu latach, no niestety to zdrowie jest coraz słabsze, szczególnie u mamy, tak, u Leny. W związku z tym Maria postanowiła pomóc swojej mamie, malując obrazy, ale oczywiście nie sama, bo ta jej niepełnosprawność powoduje, że no, muszą być osoby do współpracy i pani Kamila Dańko przygotowała jej, jej szkice i Maria z pomocą osoby wspomagającej wypełnia te obrazy. Te obrazy są niezwykłe, bo mają swoją duszę, bo mają swój przekaz. Są piękne, kolorowe, za chwilę Państwo zobaczycie. I dwa lata temu, tak, to było dwa lata temu mniej więcej, postanowiliśmy też i pomóc dziewczynom, śpiewając na cel wspomagający je. I bardzo dziękujemy wszystkim, którzy wtedy wsparli. Postanowiliśmy znowu jakby ruszyć z tą pomocą, właśnie udostępniając obrazy Marii, żeby dalej wspomóc ich w tej pomocy leczeniu i rehabilitacji dla Leny, dla mamy. Pokażemy za chwilę te obrazy, jeżeli Państwo będziecie chcieli się włączyć, to tak jak Grażynka powiedziała, to są oblicza miłości i córki, i matki, ale również osób, które y, mogą wspomóc taką akcję i serdecznie oczywiście zapraszamy, jeżeli Państwo będziecie chcieli się dołączyć.
Tutaj jeszcze pokażemy, tak się rozsuniemy, pokażemy te oryginały. Wszystkie obrazy oryginalne zostały już sprzedane, te już są opłacone i czekają na odbiór. Dlatego dzisiaj będziemy chciały pokazać Państwu reprodukcje. Te reprodukcje są wymiaru A pięć, czyli takie małe, i zapraszamy Państwa do tego, żeby oglądać, pamiętać numery, bo każdy obraz ma przypisany swój numer. Później w opisie pod filmem będzie zrzutka, gdzie można odszukać ten swój numer obrazu i zamówić go, albo po prostu wspomóc finansowo bez zakup-, zakupowania obrazów. Także zaczynamy. Pierwszy obraz, numer jeden.
Już będziemy pokazywać numer jeden. Numer jeden to jest fantastyczny obraz pod tytułem Kociokwik. Kociokwik to jest ym, fantastyczna grupa kotów, y, które czekają już tak pod wieczór, bo już jest takie niebo popołudniowe i są uśmiechnięte i czekają już na swój odpoczynek. Bardzo wesoły, piękny, kolorowy obraz. Numer dwa to są pieroty grające. Zwróćcie Państwo uwagę, że one są niesamowicie wesołe, tańczące. Jeden tańczy, a drugi gra. Także wesołe pieroty grające. Numer trzy jest również kociokwik, ale kociokwik taki poranny, tak? Ponieważ te koty dopiero się rozbudzają, dopiero zaczynają wejście w ten piękny dzień, który ich czeka, ale wszystkie są piękne, kolorowe i każdy z nich jest inny. Następny obraz, numer cztery, to jest królik malarz. Królik malarz, który jest bardzo szczęśliwy. Zobaczcie, jaki ma piękny uśmiech, jakie piękne wąsy ogromne. No i ta paleta. Paleta, która czeka, żeby namalować jakiś piękny obraz. To jest cała grupa tych królików, bo ten królik już na przykład to jest artysta. Zobaczcie, że ten artysta już jest bardzo poważny, ma inny strój, inne kolory, ale to jest królik, który bardzo poważnie myśli o malowaniu, dlatego jest już artystą.
Następny, to słuchajcie, to jest cała, yy, numer pięć, to jest rodzina królicza. Nie, to jest numer sześć. To jest cała rodzina królicza, ponieważ jest tutaj yy, królica, która jest malarką. Ale zwróćcie Państwo uwagę, jaką ma piękną suknię w marcheweczki kolorowe. I ma piękną e, tutaj przy uszach e, taką zapineczkę kolorową. I oczywiście jest przygotowana już do malowania, tak jak i królik. Numer siedem to jest cudowna rodzina. Cudowna, szczęśliwa rodzina, która leży sobie na łące razem ze swoim dzieckiem. No i po prostu jest to pełna, pełnia szczęścia rodzinnego na takiej kolorowej łączce. Numer osiem to jest dzięki um, osobom, które Grażynka dała taką informację, żeby przygotować nazwy tych obrazów niektórych. I od Państwa przyszło ciocia, kocia, ciocia. I zobaczcie, dla osób, które uwielbiają koty, to jest niesamowity, piękny, energetyczny obraz, dlatego że to jest pełno kotów. Z każdego miejsca, z każdego rękawa, kieszeni wystają fantastyczne, kolorowe koty i cała ciocia jest bardzo szczęśliwa, uśmiechnięta, zadowolona. Numer dziewięć to jest seria, zaczynając, świnka. To jest poranna świnka i to jest, kiedy świnka się budzi, ale jest to bardzo um, oczytana i mądra świnka, ponieważ oczywiście zaczyna dzień od tego, żeby przeczytać sobie poranną książeczkę. I zwróćcie uwagę, że to jest bardzo wesoły i śmieszny, fajny obrazek, ponieważ przy łóżeczku stoją kapciuszki na tej raciczki fajne. Numer dziesięć to jest seria obrazu Joy of Life. Cieszyć się życiem każdego dnia to jest bardzo ważne, fajne przesłanie. Zwróćcie uwagę Państwo, bo zastanawialiśmy się, czy to jest torebeczka, czy to jest sukieneczka. To już Państwo sami ocenicie, ale ostatnio była informacja, że chyba jest to sukieneczka letnia. Cieszą się życiem, piją jakiś fajny koktajl i zaczynają świetnie dzień. Numer jedenaście to już noc nastała. Cieszą się życiem cały dzień, aż do wieczora. Zwróćcie uwagę, że sukieneczki już nie ma. No i zamiast koktajlu jest inny pewnie koktajl, ale bardzo wesoły i świetny przekaz. Wracamy do króliczków. Ten króliczek to jest artysta w plenerze. Królik postanowił ruszyć w plener i narysować coś pięknego na łące. Pewnie to będą kwiaty.
Wracamy do serii pierotów. Pieroty tańczące na łące. No zobaczcie, na takiej łące zielonej można tańczyć takie wygibasy, takie kolorowe i z taką radością, że te pieroty widać, że są nieźle zadowolone. Numer czternaście, wracamy do świnki, bo ta świnka, kiedy już wstała, to postanowiła po południu moczyć sobie nogi. Ale zwróćcie uwagę, że cały czas jest motyw z tą świnką, ponieważ ona jest bardzo czytana, mądra świnka. Cały czas jest książeczką, ale tutaj przy kawce moczy sobie swoje nóżeczki i oczywiście stoją jej kapciuszki na taraciczki. Numer piętnaście, pieroty tańczące już nie na łące, ale po prostu tak, tak sobie gdzieś w pokoju, na pięknym tle, kolorowe wygibasy, niesamowite te pieroty są. Bardzo kolorowe, piękne i radosne. Wracamy do serii e, królicz, króliczkowej i króliczek to jest jego pasja malowania. Jak widzicie, zaczyna dopiero to malowanie. E, nie wiem, czy zwróciliście Państwo uwagę, że zamiast pędzelka ma szpachelkę. To jest pewnie taki specjalny rodzaj malowania obrazów ze szpachelką, ale królik jest bardzo mocny. Wracamy do świnki, ponieważ jest to popołudniowy odpoczynek już. Świnka przygotowuje się już do wieczornego odpoczynku i, i świnka ma już czepeczek nawet nocny. I oczywiście czekają na nią fantastyczne buciki przy łóżku, to mnie rozbraja.
Gotowy do działania.
To jest obraz, który został oczywiście osiemnaście sprzedany tak nagle, dlatego ym, musieliśmy tutaj pokazać na zdjęciu.
osiemnaście.
To jest królik, który przygotowuje się dopiero do malowania. I tutaj możecie Państwo sami wymyśleć sobie, co on takiego będzie malował. Następny numer to jest numer dziewiętnaście, seria z rodziną, szczęśliwą rodziną, tylko ta rodzina oprócz dziecka ma jeszcze fantastycznego kota, jak widzicie. Dla miłośników kota jest to fantastyczny obrazek rodzinny z kotem i ten kot, zobaczcie Państwo, ma niesamowity ogon. Takiego ogona nie ma chyba do tej pory żaden kot. Numer dwadzieścia, wracamy do kociokwiku. Ale kociokwik ten już jest wieczorny. Widzicie Państwo, już rozbłyszczone niebo i, i koty są e, oczywiście piękne, kolorowe, jak poprzednie, już tak szykują się do wieczornego snu.
dwadzieścia jeden, seria jeszcze rodzinna i to jest szczęśliwa rodzinka, ta bez kota, ale z dzieckiem. Pięknie, szczęśliwie leżą sobie na łące, korzystają z uroków codzienności.
dwadzieścia dwa, grająca mysz.
dwadzieścia dwa. Grająca mysz. Słuchajcie, ten obraz jest niesamowity. Zastanawialiśmy się, jak ta myszka gra na tym fortepianie, ale zobaczcie, że to jest możliwe. Wesoły, niesamowity obraz. No, taką myszkę zobaczyć u siebie na grającym fortepianie, to jest dopiero super. Mamy również kalendarz. Kalendarz na każdy dzień, z, na każdy, przepraszam, miesiąc jest z reprodukcjami obrazów, które Państwo widzieliście, oczywiście wybranymi, bo tu jest tylko dwanaście, a wszystkich obrazów jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, przepraszam. I na każdy miesiąc jest inna reprodukcja. Tak wygląda piękny kalendarz na biurko do postawienia. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Zapraszamy wszystkich, którzy będą chcieli wspomóc Marię i Lenę do kupowania tych obrazów, do kupowania kalendarzy albo po prostu do wpłaty na zrzutkę. W opisie tego filmu umieścimy link do zrzutki Oblicza Miłości i pokażcie swoje oblicze miłości. Do zobaczenia.
Dziękujemy. Do zobaczenia.